Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Twierdza Krzyżowiec. Jesteśmy na nowym szlaku. Dzisiaj misja sześćdziesiąta druga, Błogosławiony Związek. I tutaj mamy my kontra trzech przeciwników, dwóch emirów, jeden wezyr. My na środku, oni po-, nad, e, otaczają nas, można powiedzieć. Więc zobaczymy, jak nam to pójdzie. Ja sobie tutaj zwolnię trochę na początek. Hmm, tylko zastanawiam się, gdzie by to tutaj bardziej rozbudować. Dobra, na razie rzucimy to tam. E, no i co? No i chyba, chyba go spróbuję zabić na samym początku.
Zapasy kamienia są zbyt skromne, sir. Potrzeba kamienia.
A czemu to drewno było wzięte z innego miejsca niż ja bym chciał?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O.
Tak jest, szef. Potrzeba nam broni, ser.
Spróbuję tutaj tych pierwszych właśnie zraszować. Znaczy tych pierwszych, tego pierwszego.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Aczkolwiek trochę to źle zrobiłem. Teraz jak tak patrzę.
Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Chodzi o to, że mogłem szybciej wojsko wysłać, nie? Już mogłem mieć tutaj powiedzmy tego fulla.
Dokąd możesz? Tak jest, szef. Potrzeba nam... Tak jest, szef.
Nie wiem, czy trzydziestu pięciu sobie poradzi, ale lecimy.
Ruszać się, psy. Jesteśmy atakowani.
On kasę dosyć szybko wydaje.
Tak.
Dobra, zdążyliśmy przed gościem ze smołą, więc taki jest poważny.
My są pałka.
No, dam radę.
Ruchy, szarżowa!
Dzisiaj nie wiem, dlaczego tu zatrzymali.
Wiadomość od Emira.
Dobra, wracamy.
O jasna cholera! Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na ziemię.
Najważniejsze, że gościu tutaj załatwiony jest.
No cóż, raczej.
Spróbuję może jeszcze jednego.
Powiedz tylko, możesz na nas liczyć.
Prosta sprawa. Bułka z masłem.
Nie ma tu pestka.
Czego?
Nie wiem, co tam wraca. No, chociaż nie wiem, czy na dół zaraz nie rzucę tego spichlerza.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Myślę, że o wiele lepiej by nam poszło. Dobra.
Dokąd idziemy?
Zawsze
Prosta sprawa.
Zabija nam i...
bułka z masłem. Tak jest. My są pałkarze.
Zobaczmy. O, nie ma sa... No też już tutaj raczej nie.
Wiadomość od Emira.
Dobra.
Ta wojna mnie męczy. Ty mnie męczysz. Wykończę się na dobre.
Hmm. Najwyżej coś później przebuduję, tak żeby inaczej to trochę wyglądało.
Czego ci trzeba? Przecież oni są tchórzem.
Na razie trzeba będzie chyba wrzucić tam kuszników, o.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Chłopaki, rozdepczemy ich tak jest. Nawet się nie zorientuję.
No, tam, że zaatakuje mi ten, to wtedy by było źle, ale... Czy się zaatakował mi tylko mm, <clears throat> inne miejsce?
Czego ci trzeba? Są.
Dobra.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Cofnijcie się.
Szybki marsz!
Czego? Tak jest. Przecież oni są tchórzem podszyci.
Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc? Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Ha. Chłopaki. My są pałkami. Nawet się nie zorientują.
Czego ci trzeba?
Już przecież oni są tchórzem podszyci. Potrzebujesz trochę chłopczego. Tak.
Wiadomość od Emira.
O cholera, co za katastrofa.
Mam się.
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana.
Nie ma tu przejścia.
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
My są pałkami. Niby jak mamy tam do?
Dobra. Trochę więcej kuszów. Kuszów? Kusz. Co ja gadam? Kuszów.
Uwaga!
Dać na tę wieżę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ser?
Dobra. Ze dwie machiny, tu i tu.
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość zajmuje stanowisko na machinie oblężniczej.
Czego ci trzeba?
Większość natarć będziemy w stanie chyba tym
Nawet są martwi.
Potrzebujesz trochę pracy.
powstrzymać.
Przecież oni są tak jest.
Hmm.
Tak.
Na ramię broń!
No właśnie.
Zrobimy co w naszej mocy.
No, trafiają pięknie.
My są pałkami.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
To idzie na sprzedaż, to też.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
To też. Dobra, tak jak mówiłem, idzie to tutaj na dół.
Twoja popularność spada.
No trudno. Przez chwilę jakoś to wytrzymamy. Dobra. A, nie zmieścimy?
Jesteśmy atakowani.
Cały czas jesteśmy atakowani.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Czego ci trzeba?
Można powiedzieć, więc...
Potrzebujesz trochę prawdziwego.
Chłopaki.
A niby jak mamy tak jest. Nawet się nie zorientują. My są pałkami.
Już są.
Czego ci trzeba?
Dosłownie obok tego mi buduje cały czas, nie?
Przecież oni są. Potrzebujesz trochę prawdziwego.
Wiadomość od wezyra.
Moich żołnierzy.
Twoja klęska z dawna została przepowiedziana.
Hmm.
Czas ją wypełnić.
Tam siedzi. Aha, bo ja nie mogę chyba na kamień tym wjechać, co?
Tak jest. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Już są martwi. My są pałkami. Przecież oni są tchórzem podszyci.
Nie, dobra, mogę normalnie.
Czego ci trzeba?
Coś sobie chyba wkręcił.
Potrzebujesz trochę prawdziwej Rozdepczemy ich na miazgę.
Rozdep. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Czego? Tak jest, szef. Nadchodzi.
Jesteśmy atakowani.
Tak, nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Najbardziej to mnie chciał, żeby on mi tego tutaj zaraz, wiecie, podpalił. No co, oni żelazo nie mają po swojej stronie?
My są a niby jak już są
Ja nie mogę, <laughs> nie mogę mu zakolejkować tego, żeby po kolei to, wiecie, poniszczył.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Czego?
Dobra.
Ruszać się, psy.
Się wycinają to, ok. Ten stół mogłem gdzieś się postawić, tak patrząc teraz, albo w ogóle na środku.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Tutaj zmieszczę, nie. No, na razie nie ma miejsca.
Tak jest, szef.
Yy,
Przecież oni są pałki.
My są...
Chłopak, czego ci trzeba? Nawet się nie zorientują. Już są martwi.
Potrzebujesz trochę prawdy.
Czego? Przecież oni są chłopaki.
Tak jest.
Roz... Nawet się nie zorientują.
My są pałka.
Już są martwi.
dziecko spadło z muru. Dobra. Yy, jak tutaj wygląda ta sytuacja? Tu zróbmy sobie
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
na piwo. Hmm. Naprawdę nie mogę przez to, że to gówno tam stoi w postaci tego domku.
Czego ci trzeba? Przecież oni są potrzebujesz czego? Nawet się już są martwi.
Tak jest.
My przecież oni są tchórzem.
Przecież chłopak nawet się prawdziwej.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę nie zorientują, że już są sztywni. Czego?
Robię sobie trochę tutaj więcej miejsca.
Tak jest. Już są.
Tak. My są czego ci trzeba?
Przecież oni są chłopak. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Rozdep.
Czego?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tak jest. Nawet się nie... Już są.
My są pałkami.
Przecież oni są tchórzem podszyci.
Czego ci trzeba? Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tutaj u mnie zostawia.
Gotowi do boju, sir.
Okej. Dobra, zobaczmy.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Chłopaki, rozdepcz.
Czemy ich na miazgę. Czego?
Tutaj ze dwóch wysłać.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Tak jest, szef.
Już są martwi.
Niszczyć mu to trzeba.
Tak. Przecież oni są tchórzem podszyci. My są pałkarze. Chłopaki, rozdepczemy ich na miazgę. Czego ci trzeba?
No i dobra, zajęliśmy.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Teraz tutaj.
Czego? Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Tak jest, szef.
Załatwiono.
Jesteśmy atakowani.
Tak. My są pałkarze.
Dobra, i tak będzie trzeba obchodzić.
Czego ci trzeba?
Potrzebuję.
Już są. Przecież oni
Mm-hmm.
Tak jest.
chłopaki. Tak. Nawet się nie już są.
My są pałki.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdy. Przecież oni są tak jest. Chłopaki. Tak. Rozdep. My są pałki. A niby jak mamy? Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę, nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Ruchy, ruchy!
Dobra. Yy, to oni mają te balisty na wieżach, więc chyba katapulty będą potrzebne.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
W sumie kasy mamy sporo, to możemy postrzelać. No nie ma nic. Ten też... No tak, no bo oni muszą wszystko kupować, nie? Jedzenie, co oni mogą tu w tym momencie produkować, to jest jedzenie, na które ich, jak widzicie, no nie stać.
Trzeba coś zbudować?
Znaczy, co ja gadam, nie stać ich na jedzenie. W sensie, że nie są w stanie pokryć całego zapotrzebowania na wszystko inne, e, innym rodzajem, że tak powiem, jedzeniem, czy nadmiarem, czy coś w tym stylu,
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Już
Tak jest.
nie?
są martwi. My są pałkarze.
Tak jak ja na przykład to robię.
Nadchodzimy.
Dobra, następny dwudziestu czterech.
Wasza łaskawość?
Co ja mogę sprzedać?
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No na razie chyba nic. Cztery te zrobimy.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Na razie jeszcze niech stoi.
Przygotowaliśmy na jak wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy.
Potrzeba złota.
Złoto się skończyło, sprzedamy jabłka. No.
Trzeba coś zbudować?
Zaoramy po prostu te bazy ostrzałem.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
No więc chyba nie zacznę niczego produkować konkretnego.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Tutaj mamy, no w sumie zbroję można zacząć robić. O, to ciekawe, że wykorzystuję te jednak domy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Myślałem, że jest jednak nadmiar tych domów, ale to wcale nie jest nadmiar. Dobra, przesuniemy sobie to tutaj.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta uruchomiona. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Strasznie nie lubię takiej walki z botem o ten kawałek ziemi, tak jak to się dzieje tutaj, nie?
Czego ci trzeba?
Wolę, jak jednak jesteśmy odsunięci od siebie. No ale z drugiej strony to jest jedyny, jedyna opcja, żeby mnie bot pocisnął. No to to, że jeżeli ma mangonele jest dosłownie obok mnie, nie? No to wtedy bot ma e, tam jakąś szansę na zwycięstwo.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
No bo po prostu
Katapulta uruchomiona. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
e, no tym tak jakby ciągłym atakowaniem mnie będzie w stanie mnie pokonać gdzieś tam prędzej czy później. No, zróbmy to gdzieś tutaj.
Nie można tutaj tego zbudować. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
No dobra, zobaczmy.
Przygotować katapultę.
Widzimy ich wszyscy?
Katapulta przygotowana do miotania.
To doskonale.
Przygotować katapultę.
Chyba jedna zaraz pęknie. Dobra.
Zostaw ten zamek w spokoju, ty nędzny zakuty łbie!
O. Pięknie.
Przygotować katapultę.
Tu nawet go nie było stać na zrobienie.
Kolejni ludzie niszczą twoje
Gdzie? Czy on coś mi zniszczył? O kurde.
Potrzebujesz przecież oni są tchórze.
Trochę prawdziwej.
Nie wiem, jak on tu przeszedł, ale...
Tak jest, szef.
Katapulta przygotowana do miotania.
O, udało mu się.
Tak. My są pałkarze.
Dobra, zabili go. E, piwo już pewnie jest, więc możemy tu wyłączyć zużycie jedzenia.
Czego ci trzeba?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. Hmm.
Potrzeba kamienia.
Wiem, wiem.
Zrobimy co w naszej mocy.
Spróbujcie go trafić. Pięknie.
Przygotować katapultę. To całkiem spory dystans.
Kolejny przełom.
To stanowisko jest nieosiągalne. Przygotować katapultę. Katapulta, przygotować katapultę.
Zniszczmy to, co on ma nawet.
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę.
Ale metalu to ma trochę jednak na tym składzie, nie?
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę.
Potrzeba kamienia.
Katapulta przygotowana do miotania. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Potrzeba kamienia.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta uruchomiona. Stan skarbca bez zmian.
No dobra, trzeba by było kogoś wysłać. Nierów chyba najlepiej by było.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra, dawać tych rycerzy.
Jesteśmy gotowi!
Wiadomość od Emira.
Też piętnastu to raczej sobie nie poradzi, ale...
Moje farmy marnieją, moje wielbłądy wymierają, a ty, no, przynajmniej z tobą mogę coś zrobić.
Mhm.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Mówią, za marzenia nie... Znaczy w sumie za to marzenie jednak ja go zabiję. Ja powiedzieć, że nic nie robią, ale... Zmieniłem zdanie.
Pozdrawiamy cię!
<clears throat>
Ależ ciężka ta zbroja!
Możliwe, że się nawet nie wybroni.
Jesteśmy atakowani.
Chyba że dziś ma coś więcej.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę.
Bo zanim dobrze strzelił. Oho.
Wiadomość od wezyra. Moi wojownicy mnie zawiedli!
Dobra, bo ja sam sobie trafiam. Ale na szczęście nie mogę sobie zniszczyć. No to też będzie chyba dosyć szybka mapa. Raczej widzę, że no nikt nas tutaj nie powstrzyma chyba. Drewno już chyba wycięli. Z tej strony tak naprawdę jeszcze jakieś zostało.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
No jeszcze tutaj ninja gdzieś się skitrały i łażą.
Wiadomość od wezyra. Rozprosz swoich żołnierzy! Co oni robią pod moim zamkiem?
Ja nie wiem, czy on tutaj ma gościa, miotacz, miotacza bomb. A, dobra, jeszcze pułapki to są. No dobra, to może się nie udać. Aczkolwiek widzę, że... Nie, dobra, tutaj jeszcze ninja chodzą, to za mało ich poszło. No dobra, jest miotacz bomb gdzieś. Ale nie widzę go. A, tu siedzi, z tyłu najgorzej. Ale dobra, podszedł, to może go zabiją.
Wojownicy do ataku!
Zabili go, dobra.
Czekamy na rozkazy!
Miotacz bomb zabity. Możemy wysłać kolejną farmę. No nie, nie możemy. Myślałem, że już donieśli.
Potrzeba złota.
Mm, mm, mm. A, będzie szybciej. Co tutaj powiększymy to.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
Co ja robię? Nie to, co trzeba w sumie. To nie... Miecze chciałem robić. No dobra, poczekamy chwilę.
Potrzeba nam broni, ser.
Trochę się... No mogę przecież przyspieszyć grę w ogóle. Dajmy na sto dwadzieścia.
Czego?
Zaszalejmy. Na razie nie rzucam się i nie ostrzeliwuję żółtego, bo wolę po prostu poczekać na spokojnie.
Potrzeba nam broni, ser. Potrzeba nam broni, ser.
Ale będę miał zabitych gości przez tych chodzących ciągle cywilów. Dobra, oni tu jeszcze to wycinają.
Twoja popularność spada.
O. Dwa jest za mało?
Ludzie cię kochają, mój panie.
Tak.
Nie można tutaj tego zbudować.
Tu katedra wleci. Ksiądz powie, że no w sumie ludzie nie ma za co się denerwować. Mamy ładną katedrę, zobaczcie. I kościół mamy tu już w ogóle.
Kmieć jest już w drodze. Tak jest, szef.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam broni.
Pozdrawiamy cię! Jesteśmy gotowi! Czekamy na rozkazy!
Dobra, tyle powinno starczyć. Może tu znowu miotacz bomb jest.
Twoja popularność rośnie.
Nie, dobra, nie widzę. Więc prawdopodobnie nie ma. Co ja mógłbym tutaj pobudować w ten sposób te domki, czy powiedzmy jakiś inny budynek i trochę bym przeskoczył ten, mi się wydaje, że jeżeli on gdzieś ogień wtedy by miał, przez to, że ja bym pobudował te domki, to bym mu skasował ten ogień.
Jesteśmy atakowani. Pozdrawiamy cię. Spróbujcie naszej stali. Jesteśmy gotowi.
Wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że...
Jesteśmy będziemy silni.
O kurde, ale mnie teraz trafił. Dobra, już nawet nie ma co iść, wracajcie.
Rozprosz swoich żołnierzy. Co oni robią pod moim zamkiem?
Ech.
Potrzeba złota.
Nasz skarb pustoszeje.
Będę musiał go tam po prostu zabić. W sensie zastrzelić mu tych, tych strzelających wszystkich.
Jesteśmy gotowi. Potrzeba nam broni, ser.
No, dawać te piki.
Tak, sir.
Jesteśmy gotowi. Potrzeba nam broni. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam broni. Żyję, aby ci służyć. Wykażcie się męstwem.
Tak, już. Przygotować. Co rozkażesz? Pikinierzy, naprzód!
Idziemy. A jak się nie uda, to wyślę po prostu wsparcie.
Jesteśmy gotowi. Potrzeba nam broni, ser. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Do jabłka na bimber. Dobra.
Wasza wysokość?
Dobra, oni szybko idą, to przeszli po prostu.
Przygotować.
Ale dużo jest strasznie tego.
Jesteśmy będziemy silni.
Tak, sir.
Jesteśmy gotowi. Naprzód!
Rozprosz swoich żołnierzy. Co oni robią pod moim zamkiem?
Powinni dać sobie radę, bo z przodu jest lord. O.
Przejęliśmy kontrolę nad zamkiem. Panie, wykażcie się.
Dobranoc.
To nie było przepowiedziane. Nie powinienem umrzeć.
O.
Jesteśmy gotowi.
Tak sobie mów.
Potrzeba złota.
Damy trochę jedzenia zaraz.
Katastrofa.
No i dobra, lecimy z nim.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta uruchomiona. Przygotować katapultę.
Wiadomość od Emira.
Nie, gdy atakujesz mój zamek, to tak jakbyś mnie atakował. Mogę być zmuszony, by coś z tym zrobić.
Przygotować katapultę.
Niedobrze, niedobrze.
Przygotować katapultę. To stanowisko jest nieosiągalne.
To był ładny strzał. To prawda.
Przygotować katapultę.
Potrzeba kamienia.
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę.
I też go nie było w ogóle stać, żeby zrobić sobie tutaj tych? Wieży do końca?
Asasyni pną się na mury, panie.
O Jezu, gdzie?
Jesteśmy gotowi!
Wiadomość od Emira.
Och, to takie proste.
Dobra, chowajcie się pomiędzy.
Żyję, aby ci służyć.
A, zniszczył mi tutaj. Na kamień.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować.
Czy ten gościu musi tu akurat teraz chodzić?
Co rozkaz?
Potrzeba kamienia.
Okej, zaraz będzie.
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. Katapulta uruchomiona. Przygotować katapultę.
Tu mnie wszyscy strzelają. A, może nie ma.
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę. To stanowisko jest nieosiągalne. Pozdrawiamy cię! Jesteśmy gotowi! Jesteśmy gotowi! Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Mój panie!
No sporo tego, tego oleju tam ma. Dobra, wiecie co? Nie będę tutaj tracił naszych chłopaków bez sensu, próbując to zeszturmować.
Spichlerz jest zapełniony.
Tylko wezmę i zrobię kuszników. Kupię teraz ich. Dobra, nie. Niech będzie sześćdziesięciu. Iluś.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Asasyni pną się na mury, panie.
To uparty chłop mi tam przełazi z niego jest.
Wiadomość od Emira.
Och, to takie proste.
Brak dostępu, ser.
No dobra, niech to niższy.
Jesteśmy Co?
Aczkolwiek dziwię się, że oni go nie widzą. Przecież łazi obok nich.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Uwaga! Naprzód!
Gdzie tam pilnować tego?
Co mamy zbudować?
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser. Wasza łaskawość? Przygotowaliśmy narzędzie. Wasza łaskawość?
Jak możemy pomóc?
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Trzeba coś zbudować? Buduję sprzęt oblężniczy.
Na rozkaz!
Iluś mamy ich w sumie.
Ramię broń!
Dobra.
Gotowi do boju, sir.
Dwójeczka.
Na pozycjach.
Trójeczka, idziemy.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Uwaga!
Właśnie muszę uważać, bo nie wiem, czy to dziś ogień nie jest. Żeby się zaraz nie okazało, że on mnie podpali. Oj dobra, i można wysyłać rycerzy.
Jesteśmy gotowi! To zbyt łatwe.
Wojownicy do ataku!
Tarcza przygotowana. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę.
Wiadomość od emira.
Sprawy nie mają się dobrze. One... Nieważne.
No i dobra, ci ich zastrzelą tutaj.
Spichlerz jest zapełniony.
I elegancko.
Wiadomość od emira.
I porobiony.
Gdy atakujesz mój zamek, to tak jakbyś mnie atakował.
O jeszcze, no dobra, chciałem powiedzieć, że jeszcze jeden olej został, ale na szczęście go zabili.
Mogę być zmuszony, by coś z tym zrobić.
Żyję, aby ci służyć.
Wiadomość od emira.
Dobranoc.
O jasna cholera! Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka.
Bez większych problemów ta mapa. Nawet oni nie mieli jak robić tej kasy, bo to samo to, ile oni zrobili w trakcie tej mapy kasy. O tym świadczy, nie? Jakiś tutaj zrobił tak naprawdę. Zobaczmy mapę tą. No tutaj, nie wiem, też mamy siedem tysięcy, oni dwadzieścia, ale ich jest tylko dwóch tym razem. Takie bardzo te mapy są... Nie, nie ma czegoś takiego, że rośnie to wyzwanie, tylko jest takie jakieś, mam wrażenie, losowe. Mocno, nie? No i dobra, tu mamy kurczaka. I zobaczmy, co tutaj mamy takiego. Okay, mamy Imperator i Jajon. No ja rozumiem, że ma czterdzieści tysięcy, ale mimo wszystko ja mam tu wszystko, jest żelazo, jest kamień, jest zielone. Hm. Takie trochę bez sensu. No nic, tak więc to tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych. Siemaneczko.